W kabinie panowała cisza. Zbyt głęboka cisza. Słychać było dźwięk żucia gumy przez kogoś trzy rzędy dalej. Wszystkie oczy były teraz utkwione w jednym mężczyźnie i jednej kobiecie. Napięcie wypełniało powietrze. Tak gęste, że można by je kroić nożem. Pastor Elijah Brooks, wysoki czarnoskóry mężczyzna o ciepłych oczach i spokojnym uśmiechu, siedział spokojnie na miejscu czternastym A. Na szyi nosił prosty srebrny krzyżyk. Nic krzykliwego, po prostu symbol jego wiary. Właśnie wsiadł na pokład lotu siedemset osiemdziesiątego drugiego z Atlanty do Chicago. To miała być szybka, dwugodzinna podróż, ale nie miał pojęcia, jaka burza nadciągała w jego stronę. Po drugiej stronie przejścia stała Dana, główna stewardesa. Młoda, bystra i wyraźnie poirytowana z nieznanych powodów. Jej blond włosy były związane w ciasny kok, a podkładkę trzymała jak miecz. Obserwowała pastora Elijaha od momentu, gdy wszedł na pokład samolotu. Nie minęło wiele czasu, zanim podeszła do jego miejsca. Z wymuszonym uśmiechem: „Proszę pana”, powiedziała, ściszając głos na tyle, by brzmieć grzecznie, ale stanowczo. „Będę musiała pana poprosić o zdjęcie tego naszyjnika”. Elijah mrugnął. „Mój krzyżyk?” „Tak”, odpowiedziała szybko Dana, poruszając się niespokojnie. „Może to urazić niektórych pasażerów”. Twarz Elijaha pozostała spokojna, ale jego oczy mówiły wszystko. Był zszokowany. „Proszę pani, ten krzyżyk jest częścią mojej wiary. Noszę go od lat. Nigdy nikt nie prosił mnie, żebym go zdjął”. Dana skrzyżowała ramiona. „Ja nie proszę, ja panu mówię”. Para siedząca za Elijahem nachyliła się do przodu, wyraźnie nasłuchując. Inni po drugiej stronie przejścia zerkali znad swoich siedzeń. Kabina, która kiedyś tętniła szeptami i rozmowami telefonicznymi, teraz była martwie cicha. Dana stała twardo, oczekując, że Elijah się ugnie, ale on tego nie zrobił. „Przepraszam”, powiedział Elijah łagodnie, „ale nie zdejmę mojego krzyżyka”. Dana prychnęła i pomaszerowała naprzód samolotu. Pasażerowie zwracali się do siebie z niedowierzaniem. Niektórzy kręcili głowami, inni tylko szeptali. Czy to się naprawdę wydarzyło? Mała dziewczynka w rzędzie dwunastym odwróciła się do mamy i zapytała, dlaczego ta pani chciała, żeby ten miły pan zdjął swój naszyjnik. Jej mama spojrzała w dół i szepnęła, ponieważ niektórzy ludzie wciąż nie wiedzą, co oznacza szacunek. Samolot jeszcze nawet nie wystartował, ale już było jasne, że za chwilę wydarzy się coś dużego. Drzwi samolotu zamknęły się z głośnym sykiem. Lot siedemset osiemdziesiąty drugi oficjalnie ruszył.
Dana szeptała teraz do drugiego pilota w pobliżu kokpitu, wskazując na miejsce Elijaha. Pasażerowie również szeptali, ale teraz głośniej. Niektórzy byli zdenerwowani, niektórzy zdezorientowani, a kilku wyciągało telefony, aby zacząć nagrywać, na wypadek, gdyby sytuacja się pogorszyła. Elijah siedział cicho, patrząc przez okno. Nie zrobił nic złego, a jednak czuł się jak przestępca, tylko dlatego, że zdecydował się nosić symbol pokoju i nadziei – krzyżyk. W rzędzie piętnastym wysoki mężczyzna w garniturze odwrócił się do sąsiada i zapytał: Widział pan to, prawda? Ta stewardesa wybrała go sobie na cel. Jego sąsiad skinął głową. Latałem z łańcuszkiem z krzyżykiem wiele razy, nikt nigdy nie kazał mi go zdejmować. To dziwne. Z powrotem na przodzie Dana mówiła teraz do interkomu. Panie i panowie, prosimy wszystkich pasażerów o współpracę z załogą. Chcemy, aby wszyscy czuli się bezpiecznie i byli szanowani. Wiadomość ta była jak policzek dla tych, którzy widzieli, co naprawdę się stało. Spokojna odmowa Elijaha nie była brakiem szacunku, była godnością. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Starsza kobieta, prawdopodobnie po siedemdziesiątce, wstała z pierwszej klasy i powoli ruszyła przejściem w kierunku miejsca Elijaha. Miała na sobie niebieski sweter i łagodny uśmiech. Na jej szyi delikatnie spoczywała złota gwiazda Dawida. Podeszła do Elijaha i delikatnie dotknęła jego ramienia. Młody człowieku, powiedziała życzliwie, nie pozwól jej zabrać ci tego krzyżyka. Moja rodzina nosiła gwiazdy podczas wojny i nigdy ich nie zdejmowaliśmy. Twoja wiara ma znaczenie. Noś go. Cała kabina patrzyła w milczeniu. Elijah uśmiechnął się łagodnie. Dziękuję pani, to wiele znaczy. Właśnie wtedy głos kapitana zagrzmiał przez interkom. Panie i panowie, mówi wasz kapitan. Właśnie zostałem poinformowany o incydencie dotyczącym jednego z członków naszej załogi, który skierował niestosowną prośbę do pasażera. Chcę bardzo jasno powiedzieć, nasza linia lotnicza nie toleruje dyskryminacji w żadnej formie. Sytuacja jest wyjaśniana. Pasażerowie zaczęli klaskać, najpierw ciszej, potem głośniej. Nawet ci, którzy nie zrozumieli całej historii, teraz zdali sobie sprawę, że coś było nie tak. Dana nie wróciła do rzędu Elijaha przez resztę lotu, ale konsekwencje dopiero się zaczynały. Lot bezpiecznie wylądował w Chicago. Gdy pasażerowie wstawali i zaczynali zbierać swoje torby, przez głośniki rozległ się cichy głos.
Pan Elijah Brooks, proszę pozostać na miejscu. Przed opuszczeniem pokładu chcieliby z panem porozmawiać przedstawiciele władz lotniska. Wszyscy odwrócili się do Elijaha. Jego serce waliło. Czy to kolejne kłopoty? Czy znów był celem? Ale kiedy drzwi samolotu się otworzyły, do środka weszło dwóch nadzorców lotniska, a za nimi mężczyzna w granatowym garniturze, dyrektor z linii lotniczej. Podeszli prosto do Elijaha ze spokojnym, pełnym szacunku spojrzeniem. Panie Brooks, powiedział mężczyzna w garniturze, wyciągając rękę. Nazywam się Brian Carter. Jestem jednym z dyrektorów regionalnych naszej linii lotniczej. Chcę przeprosić w imieniu całej naszej firmy za to, czego pan dzisiaj doświadczył. To było złe i, i nie odzwierciedla tego, kim jesteśmy. Elijah skinął głową powoli. Doceniam, że pan to mówi. Brian odsunął się na bok, a podeszła inna stewardesa, starsza rangą. Nachyliła się i szepnęła. Dana została usunięta z załogi. Toczy się dochodzenie w sprawie jej zachowania. W kabinie znów zawrzało. Ludzie zaczęli klaskać. Kilku pasażerów podeszło do Elijaha, ściskając mu dłoń i mówiąc rzeczy takie jak: podszedł pan do tego z klasą i przypomniał nam pan, jak naprawdę wygląda siła. Na zewnątrz samolotu zgromadziły się już ekipy medialne. Ktoś ujawnił incydent w trakcie lotu. Elijah nie dbał o kamery. Miał tylko nadzieję, że wiadomość dotrze do kogoś tam. Kogoś, kto wstydził się swojej wiary, swojej skóry lub swojej tożsamości. Gdy szedł przez terminal lotniska, ze srebrnym krzyżykiem wciąż lśniącym na piersi, zatrzymał go mały chłopiec i powiedział: Chcę nosić taki krzyżyk jak ty, kiedy dorosnę. Elijah uśmiechnął się. I właśnie tak sprawiedliwości stało się zadość, nie przez gniew, ale przez prawdę, godność i wielką wiarę.